Witam serdecznie wszystkich. A w dzisiejszym odcinku, moi drodzy, śmigamy do Łodzi obejrzeć Cadillaca S T S-a cztery sześć litra Northstar, trzysta trzydzieści koników mocy. Jesteśmy na trasie, podążamy w kierunku Łodzi, a mamy jeszcze chyba około tam stu kilometrów niespełna. No i moi drodzy, słuchajcie, jak już dojedziemy, jak już będziemy na miejscu, ogramy jeszcze jakąś fajną taką ogrywkę gdzieś na stacji, może gdzieś tam na jakimś Orlenie, jak sobie troszeczkę staniemy na odpoczynek, to, to coś nagramy dla was. No i zobaczycie potem już na miejscu przy oględzinach S T S-a. I być może zrobimy tak, że będziemy wracali na dwa Cadillaki, a może będziemy wracali z powrotem jednym, ale jak będzie i co się okaże, to tego dowiecie się już w następnym wejściu. Moi drodzy, jesteśmy już po zakupie Cadillaca S T S cztery sześć. Wojtek stał się szczęśliwym posiadaczem Cadillaca S T S-a, dwa pięć rok, cztery sześć litra, V osiem benzyna, trzysta trzydzieści koni, z tyłu mój poczciwy Devil. A ja teraz idę do Wojtka zapytać się go, czy jest zadowolony. Wojtku, opuść szybę! Wojtek! Wojtku, jak się czujesz w swoim nowym Cadillacu?
Bardzo fajnie, bardzo przyjemnie. Jestem podekscytowany, nie ukrywam. Moje pierwsze w życiu V osiem.
V osiem.
Mam nadzieję, że będzie fajnie.
Dobra, słuchajcie, my coś jeszcze nagramy. Daj mu troszeczkę jeszcze. I Wojtek, słuchaj, e, ja będę jechał za tobą, e, tylko ty jakoś nawigację ustawisz, to słuchaj, jedźmy tak, żebyśmy mniej więcej jeden za drugim jakoś dawali radę, co?
No. Dobra, to chociaż to blutaczem to połączysz.
E, Blutacza? Dobra, słuchaj, tylko teraz tak, mam pytanie. E, dobra, to już może jak wsiądę, dobra?
No.
To do następnego wejścia, słuchajcie, moi drodzy, zostańcie z nami.
Na azocie około tysiąc złotych.
Czyli on kosztuje ile?
Powyżej czterech tysięcy złotych za tysiąc litrów przykładowo R S M. Jest to roztwór saletrzano-mocznikowy, to jest taka forma azotu. To lekko liczę.